Jesteśmy na dziewiątej edycji Made in Wrocław, święta biznesu, nauki, technologii, które napędzają nasze miasto. Rozmawiamy o nich na części konferencyjnej, ale również pokazujemy, co napędza Wrocław i jakie to są technologie, e, takie, których nie można zobaczyć na co dzień, a powstają e, za drzwiami laboratorium. Pokazujemy konkretne produkty i rozwiązania wrocławianom i wszystkim gościom, których mamy dzisiaj aż dwa i pół tysiąca, na strefie Expo. Konferencja to rozmowa o ludziach, wiedzy i innowacjach, bo to są trzy filary, które budują naszą odporność i powodują rozwój całego regionu.